Hej, i zapytasz się, co nocą, co skóra robi nocą? Ja nazywam się Małgorzata Muda, jestem doradcą do spraw e, pielęgnacji wizażu, mam czterdzieści cztery lata i moja droga, na noc najlepszy krem regenerujący, który w momencie, kiedy skóra odpoczywa, ale też bardzo silnie naprawia to, co żeśmy narozrabiały i uszkodziły w ciągu dnia, wtedy widzimy najczęściej pracę naszej skóry rano, kiedy zmywamy twarz i, i jeszcze widzimy, że skóra wypracowała dużo zanieczyszczeń z porów. Jest to krem regenerujący, który powoduje, że bardzo mocno uelastycznia skórę, bardzo dużo składników, które odbudowują kolagen i elastynę przede wszystkim, i to widać, bo jak używam tego kremu, to nie odciskają mi się poduszki na twarzy, a zawsze budziłam się z bliznami. Wiecie, takie blizny, odciśnięta poduszka kontra na policzku. Wtedy jest to widoczny efekt, że skóra już bardzo silnie wytraciła elastynę i nie jest tak łatwo jej powrócić do gładkości i jędrności. Dlatego tak ważny jest krem na noc. Czym się różni od tego mojego cudeńka na dzień? Oprócz to, że one mają przepiękny kolor opakowania, to nie mamy tutaj filtru, bo skóra musi w nocy zupełnie do innych funkcji być przystosowana. Natomiast bardzo silnie regeneruje, odżywia, naprawia naszą skórę, żeby rano wyglądała pięknie i młodo. Kiedy zastosujesz mleczko cztery w jednym, oczyścisz to, co skóra wypracowała w nocy, a Twój makijaż będzie wyglądał ślicznie, promiennie i będzie się utrzymywał cały dzień. Więc jeżeli nawet masz problem z utrzymywaniem